Jeśli nie jesteś pewien, o czym marzysz, nie jesteś w stanie dokonywać właściwych wyborów. Cześć, witajcie znów w moim studiu. Dawno tutaj nie byliśmy. Z przyjemnością witam Was, troszkę się tutaj pozmieniało. Dzisiaj mam dla Was dwie historie i bardzo ważną lekcję. No, takie cuda może wymyślać tylko mój ulubiony, wiem, że także wielu z Was ulubiony John Maxwell. Tym razem chcę sięgnąć do pięknej książki Marzenie ma moc z roku dwa tysiące dziewiątego, ale to jedna z takich fundamentalnych książek, która będzie aktualna i za pięćdziesiąt lat. John Maxwell przeprowadza tutaj krok po kroku przez to, co zrobić, żeby zrealizować swoje marzenie. Tłumaczy, jakie to marzenie musi być, co musi posiadać, żeby, żeby było do zrealizowania. Między innymi musi być oczywiście klarowne, więc wracamy tutaj do jednego z najważniejszych wątków, o jakim możemy mówić. Czy wiemy, do czego zmierzamy? Posłuchajcie fragmentu ze strony sześćdziesiątej tej książki wydanej przez Studio M K. Klarowne marzenie determinuje priorytety. John Maxwell pisze tutaj o tym, co nam daje to, że mamy właśnie jasne marzenie. Film Most na rzece Kwai, który w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku otrzymał Oscara w kategorii najlepszy film, przez wielu uważany jest za jeden z najdoskonalszych obrazów wszechczasów. Postać głównego bohatera, pułkownika Nicholsona, zagrana przez Aleka Guinnessa, który w tym samym roku otrzymał Oscara w kategorii najlepszy aktor, to studium niewłaściwie postawionych priorytetów. Nicholson, człowiek podziwiany i twardy przywódca, podczas drugiej wojny światowej dostaje się do japońskiej niewoli. W jenieckim obozie Burmese jest najwyższym rangą oficerem wojskowym. Japończycy próbują zmusić go do pokierowania budową mostu kolejowego, którego budowniczymi mają być jego współwięźniowie. Na początku Nicholson stawia heroiczny opór, lecz z czasem ustępuje i rozpoczyna budowę mostu. W końcu jest tak dumny z pracy swoich ludzi, że traci z oczu swój prawdziwy cel – pokonanie Japończyków i wygranie wojny. Pod koniec filmu dochodzi nawet do tego, że Nicholson próbuje bronić most przed atakiem wojsk sojuszniczych, które otrzymały rozkaz jego zniszczenia. Umierając, w przebłysku zrozumienia mówi: co ja zrobiłem? Po czym ostatkiem sił detonuje ładunek i wysadza most w powietrze.
Łatwo jest zagubić się w codziennych sprawach i stracić z oczu główny cel. Kiedy jednak wyraźnie widzisz marzenie, wizja pomaga ci utrzymać na miejscu twoje priorytety. Latami uczyłem innych tej prawdy, ale czasem zdarza się, że sam o niej zapominam. No, komu z nas nie zdarza się zapominać, prawda? Dobry nauczyciel jak John Maxwell umie to przyznać. Tak było w grudniu dwa tysiące siódmego roku, pisze dalej, gdy trafiłem do szpitala z powodu zawrotów głowy. Po dwóch dniach badań dowiedziałem się, że mam zaburzenia rytmu serca. Gdy przebywałem w szpitalu, przyszedł do mnie kardiolog, doktor Crandall, by porozmawiać na temat mojego stanu zdrowia. Wiedziałem, co powie. Już od dłuższego czasu nie przestrzegałem diety. Chcąc pokazać, że potrafię ocenić swoją sytuację, powiedziałem: doktorze Crandall, wiem, że muszę coś zrobić ze swoją wagą. Nie, nie musi pan robić czegoś ze swoją wagą, odpowiedział ku mojemu zaskoczeniu. Przez chwilę miałem nadzieję, że wszystko jest w porządku. Niestety. Musi pan zrzucić wagę, usłyszałem. John, jest pan za gruby. Gdy już pozbędzie się pan tego ciężaru, wtedy będziemy mogli porozmawiać o robieniu czegoś z pańską wagą. Podczas piętnastominutowej rozmowy usłyszałem jeszcze około dziesięciu razy, że jestem za gruby. Doktor Crandall chciał być pewien, że nakreślił mi dość wyraźny obraz grożących mi niebezpieczeństw. Moje priorytety stały się jasne. Chciałem być zdrowy i nadal cieszyć się swoją rodziną. Postanowiłem, że zrobię wszystko, co trzeba, by osiągnąć odpowiednią wagę. Oznaczało to konieczność zmiany dotychczasowego stylu życia i ustalenie nowego, który będzie wyrzu- wyznaczał moją przyszłą ścieżkę. Aż do odwołania będę przyjmował nie więcej niż tysiąc sześćset kalorii dziennie. Każdego dnia będę ćwiczył co najmniej godzinę. Jeśli chcę zrealizować marzenie o długim i zdrowym życiu, muszę przystosować moje postępowanie do nowych priorytetów. Nie można mieć wszystkiego. Lubimy myśleć, że wszystko jest dla nas dostępne, ale to nieprawda. Jeśli wyraźnie widzisz swoje marzenie i nieustannie masz je przed oczami, łatwiej przychodzi ci zrozumieć, co musisz poświęcić i czemu musisz się oddać, by posuwać się naprzód. Jedynie klarowny obraz tego, kim jesteś i w jakim kierunku chcesz się udać, pomoże ci uporządkować priorytety i ustawić je we właściwej kolejności. Każdy z nas dokonuje wyborów. Pytanie brzmi, czy wybory, jakich dokonujesz, przybliżają cię do twojego marzenia, czy cię od niego oddalają? Jeśli nie jesteś pewien, o czym marzysz, nie jesteś w stanie dokonywać właściwych wyborów. Jasność wizji to jasność priorytetów. Pisze John C. Maxwell w książce Marzenie ma moc.
Um, jeśli chcesz pomóc komuś w ustaleniu jasności w życiu, polecam tę książkę. Jeśli chcesz komuś zwrócić uwagę na to zagadnienie, śmiało użyj tej audioinspiracji, udostępnij i przekaż dalej. Wyślij link, zaproś kogoś do naszej społeczności mm, słuchających audioinspiracji, czytających książki, komentujących. Bardzo się cieszę, dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Przypominam, jesteśmy na Facebooku i na YouTubie, gdzie chyba łatwiej jest zobaczyć wszystkie archiwalne odcinki. Jest ich już ponad sto trzydzieści, więc można ich słuchać i oglądać. Wiem, że niektórzy tak właśnie hurtem robią sobie takiego audiobooka, słuchając wszystkich naraz. Bardzo proszę, używajcie ich jak chcecie. Ważne, żeby było nas coraz więcej. Przypominam, że premiery zawsze w poniedziałki i piątki o ósmej czterdzieści pięć, ale kiedykolwiek nas znajdziesz, zapraszam serdecznie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia po drugiej stronie tego weekendu i do usłyszenia. Przeczytam Wam wtedy fragment książki, którą nagrywam w formie audiobooka. Jeszcze go nie ma, także to będzie coś bardzo świeżego i polskiego. Tymczasem, cześć.